Witajcie kochani. Dzisiaj otwieramy sezon pływania w morzu, który zwykle praktykuję sobie takie odcinki z Mechelinek do Rewy, to jest około 2 km. No i zależnie od tego, jaki jest stan morza, idzie mi lepiej, gorzej. Czasem tego nie przepłynę ze względu na czas, jaki mogę na to poświęcić, a czasem przepływam to bez problemu. Przy sprzyjających wiatrach, niezbyt dużej fali, zajmuje mi to od 40 paru minut do godziny. Dzisiaj, jak widzicie, warunki na pływanie są takie sobie. Jest spora fala. No, dla łodzi czy coś to nie jest jakaś wielka, no ale na płyciznach tworzą się już grzywacze i z punktu widzenia pływania w pław, no to jest nie najlepiej. No ale cóż, jest jak jest. Woda jest zadziwiająco ciepła, aczkolwiek no nie jest to, co jeszcze w zeszłym roku. Natomiast w pełni można sobie to zaakceptować, można sobie wytrzymać. Jak widzicie, przejrzystość zrobiła się nieciekawa ze względu na fale. No i na tych płytkich miejscach no to niewiele widać, natomiast na głębszej wodzie okazało się, że przejrzystość jest całkiem spora, przynajmniej z punktu widzenia takiego pływaka. Zakładam sobie czepek po to, żeby być lepiej widocznym, ale też żeby mi wiatr uszy nie wiał. Uszy sobie dodatkowo jeszcze ochronię przy użyciu takiej gąbeczki. No i zakładam sobie kamerkę, żeby móc podzielić się z Wami wrażeniami z tego wydarzenia już z mojego punktu widzenia. No aczkolwiek trzeba przyznać, że wiele to do oglądania nie oferuje. Przygotowujemy się i przed nami pierwsze płynięcie tych moich 2 kilometrów, czy tam 1900 metrów. Okularki oddajemy na przechowanie. No i idziemy do wody. Tada! Tu przy samym wejściu niestety jest sporo takich kamieni. Po prostu dno jest nimi wybrukowane i wejście <laughs> nie jest przyjemne. No ale czego nie robi się dla celów wyższych. No i wchodzimy. Jeszcze ostatnie ujęcia wchodzącego. Jeszcze jakieś pozdrowienia na koniec. No i udajemy się na płynięcie. Pierwsze zanurzenie, ach i och. Ale tak jak mówiłem, woda nie była za zimna, więc nie było tak źle. No i widzimy się już w wodzie.
O, początek był tragiczny. Pierwsze 10 minut myślałem po prostu, że umrę. Pianka ściskała mi płuca, myślałem, że, znaczy klatkę piersiową, myślałem, że po prostu się uduszę. Nie mogłem złapać oddechu. Do tego zapomniałem swoich żabich oczek, czyli nie miałem osłony na oczy. No i mimo, że woda mi ta nie przeszkadza, w sensie nie zasolenia czy tam temperatury, to nie było problemem. Natomiast przy tej fali i prędkości zanurzania się i wynurzania, no okazuje się, że po prostu fale zalewają oczy i nie widzę dokładnie tego, co jest nad wodą i w momencie, kiedy biorę oddech, często fala zalewa mi usta, no więc się topię. No może nie topię, ale piję wodę. No, tragedia. Pierwsze 5 minut, nie powiem, naprawdę bardzo trudno mi się płynęło. Musiałem na chwilę przystanąć, no, żeby wyrównać oddech. Nie płynąłem głęboko, więc nie było to problemem. No i po zimowej przerwie pierwsze płynięcie sobie myślę, no nie, no tragedia. A chciałem przepłynąć jak najwięcej, w jak najlepszym czasie, a tu takie coś, ja sobie myślę, nie no, naprawdę źle. Ale po około 10 minutach organizm sobie przypomniał, jak to właściwie ma być. No i jakoś tam już później się chlapałem. Także teraz walczymy z oddechem, z wodą, z zalewaniem oczu. No jak widzicie, niewiele widzicie, bo widzicie głównie niebo zamiast wody. No ale cóż. Pierwsze koty za płoty i pływamy. Te treningi w morzu mają służyć temu, że mam przygotować się do przepłynięcia no właśnie około 2 km w morzu w czasie no, 40 parę, 50 parę minut. Taki jest plan. Oczywiście przy starcie rano nie ma takiej fali. Sprawdzałem to na przestrzeni kilku lat na Ironman Gdynia. Dystans 70.3. Fale są minimalne, jest co najwyżej morka i morze jest spokojne praktycznie zawsze. A tu widzimy kolegów na kajakach. Pozdrawiam Sebastiana, właściciela, współwłaściciela bazy szkoleniowej w Mechelinkach. Można sobie tam wypożyczyć kajaczki i zrobić sobie takie pływanko po okolicy. Naprawdę świetna rzecz. W zeszłym roku wypożyczyliśmy parę razy te kajaki. Serdecznie polecam. Tu macie opis, no i logo firmy. Trzeba dojechać do Mechelinek, na parkingu sobie zostawić samochód. Latem najlepiej też zarezerwować kajaki, bo może być kłopot, ale jeżeli Wam się nie uda zarezerwować, to śmiało możecie przypłynąć, znaczy przyjechać i spróbować. Naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz, serdecznie polecam. Tutaj niespecjalnie mnie widać, ale jestem tam mniej więcej na środku, się taplę naprzeciwko tej żaglóweczki. Jak widzicie, pogoda była fajna, słoneczko, wiatr, na spacerek coś wspaniałego. To naprawdę fajna, fajna zabawa i nawet jeżeli ktoś nie lubi się taplać w wodzie, to przejść się po takiej w miarę pustej plaży to jest coś świetnego. Dobrze jest wziąć jakieś sobie takie obuwie typu klapki albo takie gumowe butki, bo no kamienie jednak potrafią przeszkodzić. I tu powoli zbliżamy się już w stronę brzegu. Jeszcze co prawda do przepłynięcia w tym ujęciu jest kawałek, no ale nie będę Was zanudzał takim płynięciem, bo ono jednak tam z punktu widzenia obserwatora nie jest ciekawe. A tu widzimy się na końcu. Wychodzimy, znaczy ja wychodzę, wy sobie oglądacie. Zobaczcie, przy brzegu jest niestety sporo takich wodorostów, ale woda nie była taka jakaś bardzo brudna czy coś, natomiast w stosunku do zeszłego roku jednak tej zieleniny pływało znacznie więcej. No i tu przy wyjściu znowu nieprzyjemny taki moment z kamieniami, no ale to poświęcenie, na które jestem gotów, a wy zapewne też. Skupiona twarz, żeby wyjść z twarzą. Tada, jest fajnie. Po drodze wypluwamy muszlę, która gdzieś nam na zębach osiadła. No i jest naprawdę fajnie. Zobaczcie, złapałem rybę. Ach, ryba była taka trochę zmęczona. To jest ciernik, samiczka. Za chwilę wypuszczamy stworzenie. Niech wraca do swojego domku. Poszła.
A ja jestem zadowolony po pierwszym pływaniu. Mimo że wydawało mi się, że jest straszna tragedia, okazało się, że czasowo całkiem nieźle się wyrobiłem. Dystans przepłynąłem mniej więcej w 50 minut, czyli całkiem, całkiem nieźle. Pianka mnie, tak jak mówiłem, dusiła, ale potem się okazało, że jakoś mimo tych fal udało się to całkiem nieźle pokonać ten dystans. Nie zmarzłem, także jest fajnie. Tada! Ech, coś wspaniałego. Świat jest piękniejszy, nawet bez okularów, ale w okularach jest jeszcze lepszy, bo ma wrażliwe oczy. I teraz wracamy tam, gdzie pokazałem. Czeka nas mniej więcej 2-kilometrowy spacerek, czas 50 minut. Jest ok. Mogło być gorzej, mogło być lepiej, ale jestem zadowolony. I jeszcze rzut okiem na plażę. Po drodze szukamy skarbów natury. Jak widzicie, tam ktoś na kitesurfingu sobie pływa, a tu nasze znalezisko. Dwa melemity i bursztyn. Kamerka zaraz to trochę lepiej wyostrzy. Ten taki nieregularny to bursztynek, a te takie jajowate i bardziej opływowe to belemity. Miły, sympatyczny taki akcent, tym bardziej, że bursztyn znaleźć w tym miejscu jest naprawdę bardzo, bardzo trudno, to sporadyczna rzecz. A tutaj proszę, udało się bez żadnego szukania.
Mam 6,6 km.
Super, kochani. Teraz sobie wracamy powoli i będziemy szli na jakieś uzupełnienie kalorii. Polecam. Myślę, że założę sobie taką playlistę. Coś w stylu tam, no, przygotowuję się do Ironmana czy coś. No bo w końcu po to to robię i będziecie mogli sobie pośmiać się, śledząc moje przygotowania do tego Ironmana. Kiedy on będzie, to zobaczymy, nie wiem, jak dam radę. Chciałem w tym roku, ale już widzę, że jestem za słaby. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie dalej.